Siema drogie ludziki, to ja Ninja Man. Dzisiaj recenzujemy sobie taki oto magazyn z Lego Ninjago, z kartą Yoda, z kartami Star Wars ogólnie i właśnie z minifigurką Zayna, o której chyba wspomniałem, czy nie? Za szybko mówiłem. Ogólnie to może bez zbędnego przedłużenia byśmy sobie to sprawę załatwili. Tak ogólnie, no bo pomyślcie ludzie, no czemu by nie, co nie? Czemu by nie? Jeśli jesteście ciekawi, jeśli jesteście już trochę starszymi widzami, powiedzmy, tego kanału, że już dłużej tutaj na tym kanale, powiedzmy, jesteście, no to może jesteście ciekawi, czemu nie nagrywam tam, gdzie kiedyś. Tak wyszło. Dobra, reszta rzeczy tam obok leży mnie. A obok mnie leży spis, reklamy tam oczywiście. Zagadki, tutaj różne informacje takie. Zaraz, zaraz. Fajnie mieć, fajnie, że będzie taka figurka od Zayna właśnie w tym magazynie. Znaczy w sumie, że jest. Dobra, lecimy dalej. Zagadki. Aha, czyli mam, pewnie tam będzie trzeba coś znaleźć. Labirynt, reklama magazynu i jak to się nazywało? Legacy, który już recenzowałem. Komiks. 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 Dobra, tutaj są te fa- fajne prace, które niektóre na serio tutaj są bardzo fajne. Niektóre. Niektóre już nie są takie świetne, a niektóre tutaj naprawdę imponują. I to naprawdę. I ja się zastanawiam, jak to jest możliwe, że takie coś dostało się, żeby wygrać. Bo tutaj chyba pokazują te prace, które wygrały. I ja się zastanawiam, jak jeden z rysunków w ogóle to wygrał. Szczerze, bo tak średnio mi się podoba. Średnio. Plakacik. Dobra, może nie jest taki słaby, ale szczerze to tak mi nie imponuje. Dobra, trochę ciemno, ale widać chyba łeb Zayna. Jaki jest tu plakacik? Aha, taki z aszperą. Tutaj dobrze to wygląda nawet. I tam część tego Zayna. Reklama tych kart właśnie Star Wars. Może albumik bym kiedyś sobie kupił, chociaż w to wątpię.
Ech. Bo kart właśnie trochę już z tego mam. Tutaj jak widzicie jest... Eee, może za cicho trochę mówię. A i tak podgłośnie. Dobra, tutaj jest komiks. Komciks. Tutaj chyba coś pominąłem, nie wiem. Nie. Komiks się skończył. O, tutaj mam jakąś, jakąś grę na dwie osoby, dosyć tutaj. Hmm, trzeba jakieś odpowiedzi wybrać i chyba trzeba dotrzeć do końca, ale to jest jakaś gra. Tak to wygląda. Aha, info o tym zestawie z drobnym komiksem. Tutaj jest zaś yy, info o tym smoku z zestawu. No i tam już mamy konkurs, do wygrania jest ten ognisty kieł, motocykl Kola, Spinjitzu Cole i motocykl Kaja. Szkoda, yy, znaczy ja się zastanawiam tak ogólnie, yy, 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 czemu tu nie ma niczego związanego z yy, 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 Zane'em, no. Bo ten magazyn z Zane'em. I nowa era chyba magazynów. Ludzie, figurka Spinjitzu! Bo to jest chyba ten Jay. Bardzo, powiem, imponująca figurka. I to mnie zniechęca do kupienia sobie Spinjitzu Jaya. Slam Spinjitzu. Dobrze wiedzieć, że to mnie, mnie zniechęca, to sobie kupię może jakiegoś innego. Chyba bym, chyba bym się zdecydował na Zane'a. W każdym razie, magazyn spoko. Zmarnowaliśmy na to trochę czasu. Dobra, dam tam w sumie. I ja tu już poza kwaderkiem otwieram minifiga. Minifiga, mini minifiga, minifiga. Nie, minifigurka to nie jest figa miniaturowa, tylko to jest figurka. Mm. No Jezus Maria, wszystkie klocki mi się poprzyklejały. Już nieraz tak miałam kiedyś. Dobra, to chyba wszystko. Zacznijmy od montowania samego Zane'a. Jednotwarzowy.
Ech. Tak się on prezentuje. Ciemno jest tutaj. Ma tam kontury nawet na tej twarzy. Mi się początkowo wydawało, że to mogą być jakieś zniszczenia, ale nie są. O, tak lepiej coś widać. No widać, że to jest bardzo dokładny torsik, trzeba przyznać. Trzeba przyznać. Dobra, dobra figurka. Tak, to jest już ten Zane robot. No i fajnie, że właśnie mam tego już nowszego Zane'a jako robota. Nawet z tyłu, słuchajcie, są bardzo dobre te druki. Muszę przyznać. No i jeszcze dostajemy tą maskę Legacy. No i dzięki temu Zane zdecydowanie wygląda lepiej. Pozwólcie, że ja tam zajrzę. Muszę sprawdzić, jak trzeba mu broń zbudować. Dobra, teraz już raczej wiem. Dobra. Dobra, tak się prezentuje ta broń. To jest na podstawie tych z sezonu piątego. Aeroostrzy, tak to się chyba nazywało. Bo tu jest właśnie jakby tego taka podstawka. Spoko to wygląda. Bardzo dobra minifigurka. Zane'a w ogóle w magazynach dawno chyba nie było. Więc to jest na plus duży. Dobra. Zazwyczaj pierwsze omawiam, jak są karty, to omawiam zazwyczaj tą limitowaną pierwsze, ale tym razem trochę zmiana. Yoda, karta limitowana. trzydzieści cztery rzadkość występowania. dziewięć siedem, dziewięćdziesiąt siedem, poziom emocji. sto siedem efektu karty, tam na górze. Efekt karty sto siedem i dziewięćdziesiąt wartości wymiany. Spoko. Spoko karta, fajnie się mieni. Do gry zawsze będzie przydatna, a ja niestety nie mam tej planszy do gry, więc to tylko takie do kolekcjonowania póki co. W przyszłości to będzie dosyć dużo warte. Dużo warta kolekcja. A ja już otwieram saszetkę. Dobra. Już wiem wszystko.
Dobra, nie popatrzyłem się. I lecimy. Przyjaciel Rey i B B osiem. E, Iden Versio? Nie wiem, co to za postać. Możecie napisać, jeśli wiecie. Tutaj yy, galaktyczne niemowlaki. Aha. Dobra. I tutaj mamy gapienie się w kosmos. Trochę nie rozumiem, ale okej. I kartą specjalną jest ultra pojedynek Luke Skywalker. Jezus Maria, jaki fart. Dobra, ultra pojedynek Luke Skywalker. To mi się pofarciło. Mi się pofarciło. Trzeba przyznać, mi się pofarciło. Coś wiem o tej kolekcji. To jest trochę rzadsza karta. No i pięć kart jest. Z mistrzem Jodą sześć. No więc pofarciło mi się z tym panem Luke'iem. Ja myślałem, słuchajcie, że to będzie tak zwany hrabia Dooku. Tak się on chyba nazywał. Nie wiem, czy jest w tej kolekcji jako ultra pojedynek, ale mam wrażenie, że był i myślałem, że on będzie. Coś tam widziałem takie jego szarawe kolory. A myśl, no, a nie, nie sądziłem, że będzie to pan Lukin Walker. A więc słuchajcie, jak, jak ja oceniam ten magazyn? Oceniam go, słuchajcie, dziesięć na dziesięć, bo mi brakowało bardzo Zane'a w magazynach. A na dodatek dostaliśmy kartę limitowaną, czyli to, zawsze, to co, na co zawsze oczekujemy. Tak jak mają w Niemcach czy Czechach. W Niemcach czy Czechach? Teraz w Niemcach. Coś, coś mówię źle, wiecie? Nie wiem. Nie wiem. W każdym razie mi się magazyn podoba, brakowało mi Zane'a, więc słuchajcie, to na tyle z tego odcineczka. Nara!